Dostałem dzisiaj bardzo fajny przekaz od Roberta Monroe. Pozdrawiam cię, Bob. <laughs> Nieraz się z nim spotykam, ale dzisiejszy przekaz, no to był konkretny. Aż Dariusz się zerwał i se zapisał na kartce praktycznie słowo w słowo to, co przekazał Bob. To było do mnie, ale myślę, że i niektórzy z was skorzystają z tego. Jaki jest Bob? Bob jest spokojny, <laughs> taki zrównoważony, stonizowany. On świeci srebrzystym, ale przytłumionym światłem. Ma takie specyficzne, można powiedzieć, poczucie humoru. Taki radosny jest w środku, ale w takiej radosnej równowadze. Taki dobry pedagog. Jak wracałem do ciała w lokacji ruchomej, no można powiedzieć, że w samochodzie, ale dokładnie jest właśnie powiedzieć w lokacji ruchomej. Może to być samochód, może to być autobus, bus, autokar, pociąg, może to być ruchomy blok, nie? To już było blisko fazy ciała fizycznego. Ja patrzę, kuźwa, a ktoś jedzie. No można być na długich, ale te długie mnie nie oślepiały, nie? I takie, kuźwa, srebrzysto przytłumione światło. Potem jest, no można powiedzieć klik, tak jak on powiedział klik, ale ja nie słyszałem w głowie klik, tylko po prostu sceneria się zmieniła. No i przede mną Bob. Robert Monroe. I od razu zaczął mówić werbalnie. Powiedział to, potem niewerbalnie powiedział, żebym wrócił do ciała, żebym się obudził, to wtedy to zapamiętam, nie? Lepiej to zapamiętam. To wstałem, to zapisałem. Zaraz wam to dokładnie przeczytam. Jeszcze jeden taki szczegół chcę dodać. Taki bardziej, no można powiedzieć dla siebie, nie wiem, czy wam się przyda. Też bym prosił, wolę tak prewencyjnie poprosić, żeby tam nikt sobie... <clears throat> Czekajcie, bo tutaj jakaś sytuacja podbramkowa. Policja. Kogoś zatrzymali. Też bym prosił, żeby po prostu nikt sobie tam no nie dośpiewywał od siebie, nie? No bo to doświadczenie najlepiej no czuje kto? No ten, który przeżywa to doświadczenie.
Nieraz jest trudno człowiekowi przekazać to słowami, to czego doświadcza w OB. Należy to próbować. Ale kuźwa, no jak ktoś tam mi próbuje to zinterpretować, a zwłaszcza nadinterpretowywać, to mnie kurwa normalnie załamuje mnie to. Ech. Dobra, no chce się ścigać do rura, nie? Gdzie ty ten? <laughs> Nie, no spokojnie, to puszczę cię, jedź! Jedź! Mały fajfusie. <clears throat> O czym ja to? A, no. <laughs> Także bardzo bym prosił, no, nie dośpiewywajcie tam od siebie, no. Albo jak już coś próbujesz dośpiewać, to zachowaj to dla siebie, no nie piszcie, nie piszcie Darusiowi. W ten sposób mi nie pomagacie. Ja to od razu, wiadomo, odrzucam, a innemu możecie zaszkodzić, bo jego tok myślenia akurat skierujecie w tą stronę, a Darek chciał co innego przekazać, nie? <clears throat> Mówię ten szczegół, który jest no przede wszystkim dla mnie ważny. Ja to uchwyciłem, można powiedzieć, w OB i to jeszcze podprogowo. Nie dość, że to było OB, to jeszcze podprogowo. Taka końcóweczka, w którą się wdrążyłem i kuźwa, o, olśnienie zrozumiałem. To był bardzo taki sprytny, fajny zabieg mojego wyższego ja i jaźni Roberta Monroe. Jak wracałem właśnie do ciała, ja się czułem, no przede wszystkim jako Darek Sugier, jako ja, który jest, ale czułem też wyraźny aspekt, można powiedzieć, właśnie Boba. Roberta Monroe. Jak był młody. Czułem też aspekt w sobie takiego pierwszego, najważniejszego ucznia Boba. Jak już praktycznie, no nie tam, że tam wszystko kuma, ale dużo kuma. <laughs> I ten Bob do niego przychodzi, żeby mu jeszcze coś przekazać, żeby on to lepiej zrozumiał. Także ja miałem taki wymieszany ident siebie z lekko domieszką Roberta Monroe. A on miał przede wszystkim ident Roberta Monroe, ale też miał domieszkę mnie. Czajcie? Ja to czułem, że to ma to na celu lepsze dostrojenie, lepszy jakby wychwyt, żebyśmy się spotkali i żeby ten przekaz był taki wyraźny. Czajcie?
To otoczkę zbudowało moje wyższe ja i Bob. I wstrzeliliśmy się w tą fazę i doszło do przekazu. Samochód zatrzymam, to wam przeczytam, nie? Dobra, zatrzymałem samochód, także mogę spokojnie przeczytać słowa Roberta Monroe. Dzięki, Bob. <laughs> Gdziekolwiek jesteś. Na dalekiej fazie jest. On to przerabiał. On w tej kwestii ma duże doświadczenie. Czytam słowa. No praktycznie słowo w słowo. <clears throat> Zerwał się Dariusz i szybko poleciał zapisać. Pomagając innym, próbując zmienić świat, odczujesz, że jesteś szczęśliwszy. Twoje ego odczuje, że jest szczęśliwsze. Nie będzie to egoistyczne, tylko skorzystasz z odczucia ego, by próbować zmienić świat, by pomóc innym. Czajcie? Nie ma nic złego w odczuwaniu szczęścia, które odczuwa ego. Jeżeli to ego jest przed tobą, jeżeli to ego jest twoim narzędziem tylko, jeżeli to ego, można powiedzieć, jest marionetką, to dotyczy mnie, nie? Może i kogoś też z was, kto lubi pomagać innym, <laughs> próbuje zmienić świat. To są szlachetne przecież pobudki. To jest szlachetna idea. I ja z tej idei przede wszystkim czerpię motywację do działania, nie? I ostatniego czasu straciłem tą motywację. No i tutaj Bob przyszedł do mnie, żeby mnie pocieszyć. Takimi właśnie słowami. No straciłem motywację, bo no widzę jaki, no nie wiem, to jest zbyt może rozległy temat. <clears throat> Nie to, że człowiek nic z tego tak naprawdę nie ma i nieraz traci, Ale to, że do ludzi ciężko dotrzeć. Poza tym ludzie, można powiedzieć, kradną. Najbardziej mnie boli, jak ktoś na przykład bierze coś ode mnie, świadomie czy nieświadomie, wiecie, jaki to jest internet, nie? Ktoś weźmie z internetu i kuźwa myśli, że to jest niczyje. Ja jak coś od kogoś dostaję, tak jak teraz na przykład, nie? Od Boba, no to mówię, kuźwa, to jest od Boba, dzięki Bob, <laughs> zajebiście, że mi pomagasz. W większości ludzie tak robią, nie? Ale zdarzy się jeden, kuźwa, niech to będzie nawet 1 na 1000 i jeżeli ten 1 na 1000 potem się rozfiuka, no to po prostu potem, można powiedzieć, ludzkość zapomina, kto był pierwszy. Tylko przyjmuje informację tego, kto jest akurat na świeczniku, nie? Kto ma tam więcej rozbuchane to ego. Kto faktycznie nie wykorzystuje ego jako narzędzia, tylko jest tak wpierniczony w to ego, że po prostu leczy swoje kompleksy tym. Nie? I to jest właśnie przykre i straciłem motywację. Tutaj Bob mnie pocieszył. Nelly Furtado też mnie pocieszyła. <laughs> Ale to już wcześniej. Nic nie było, nie. Rączki o tak trzymałem. Jak pirat z Karaibów. Oglądaliście ten film? O tak chodzi na tym rumie? <laughs> Tak ręce trzymałem. Nie no, przyjechała do mnie. To było jakiś czas temu. W Obe. Przytuliła się do mnie. Mnie pocałowała. Podziękowała za to. No bo to, co robię, to nie ma tylko odbitki tu, to ma też odbitkę tam. I chciała się spotkać ze mną. Kim to jest ten? I się spotkała. Jest wierząca. Jest bardzo wierząca. No i dobra, nieważne. Także dziękuję Ci, Bob, za wszystko, co dla mnie i dla innych zrobiłeś tutaj. Dziękuję Ci, Nelly Furtado, <laughs> że mnie pocieszyłaś. No. Także dobrze jest cały czas być przed tym ego. Niech to ego będzie przed nami, nie? Niech to będzie narzędzie, niech to będzie właśnie taka marionetka, którą ty sterujesz, ale w którą ty się nie wkręcasz. To jakby się za mocno wkręcił w awatara, nie?
No to wtedy tracisz tą perspektywę zewnętrzną, tylko przeżywasz, kuźwa. I stajesz się wtedy egoistą. Egoistą, egocentrykiem. A tak to nie. Nie ma nic złego w wykorzystaniu tej energii ego. Tego nawet szczęścia, co ten awatar ego się cieszy. On się cieszy, bo pomaga innym, bo próbuje zmienić świat. A ty czerpiesz odfiltrowaną energię z tego ego. I to cię wzmacnia. No zajebisty przekaz, Bob, kuźwa.